Meczowej. Poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania trenera gości, pan Wadim Czeczuro. Bardzo proszę.
Przede wszystkim gratulacje wygranego meczu. Dobrze wygranego. Nasz początek meczu był, ja dlatego trzymam przed sobą pierwszą połowę statystyk, bo druga połowa tam coś tam jeszcze postaraliśmy się pograć. Chodziło przede wszystkim o co? No, przygotowaliśmy się na mecz, wiedzieliśmy, że to jest zespół z drugiego miejsca, który będzie walczył też o złote medale, że mocne zawodniczki, dobre, to wszystko wiedzieliśmy. Nawet wiedzieliśmy, że może być duża porażka. Jedyne, co mnie boli na dzień dzisiejszy, o tym będziemy rozmawiać, rozmawialiśmy w szatni, to jest o niepodjęciu walki. Możemy walczyć, musimy walczyć przede wszystkim. Może nam nie wychodzić, możemy nie trafić, tym bardziej pierwsza połowa Artego miała wyśmienity rzut jedenaście dziewięć do trzy. Fakt faktem, że to też nasza, nasza gdzieś tam obrona była, chociaż z drugiej strony też było dużo rzutów przez rękę, wszystko celne. E, także pierwsza, pierwsza połowa praktycznie załatwiła cały mecz. E, druga połowa tam próbowaliśmy powalczyć, bo e, wiadomo, że troszkę inaczej to się gra. Z drugiej strony nie odpuszczamy, cały czas staramy się do końca grać, nawet przy takich drastycznych przegranych w pierwszej połowie staramy się wyjść z tego dołka i walczyć, żeby zdobywać to doświadczenie dla młodego zespołu na przyszłość. E, no, to, to by było tyle. Początek, jeszcze raz gratulacje. Początek, początek, pierwsza połowa praktycznie załatwiła wszystko i, i musimy nad tym mocno, mocno popracować i porozmawiać z dziewczynami, jeśli chodzi o przede wszystkim o walkę na boisku.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o komentarz do meczu zawodniczki z numerem czterdziestym czwartym, Katarina Drogobuzowa. Do you speak English, Polish?
No, mogę po polsku.
Po polsku.
No. E, to trudno było dzisiaj, nam nie udawało się zrobić to, co my planowały i e, dziewczyny z Artego to jest e, taki mocny i doświadczony zespół i dzisiaj po prostu wszystko trafiały i to jakoś nas moralnie złamało troszeczkę i już nie udało się nam e, z, z powrotem przyjść do dobrej gry.
Dziękuję bardzo.
Wrócić.
Wszystko. Dziękuję. Proszę teraz o komentarz dzisiejszego spotkania trenera gospodyń, pan Tomasz Krajek.
Nasz problem przed tym meczem to polegał przede wszystkim na tym, żeby nie lekceważyć przeciwnika. Zespół z Gdyni zagrał w ostatnich trzech spotkaniach dobrze, wygrał jedno spotkanie, walczył z Toruniem przez trzy kwarty, walczył również z Polkowicami przez trzy kwarty i dlatego żeśmy starali się tak nastroić zespół, żebyśmy od samego początku wyszli w pełni skoncentrowani, ponieważ wiemy, o co gramy. Prowadzimy w tej chwili, jesteśmy na drugim miejscu w tabeli, mamy jeden punkt przewagi do zespołu z Torunia, ale wiadomo, że jeżeli, jeżeli będziemy mieli równy bilans, to w tym momencie Toruń ma lepszy bilans bezpośrednich spotkań. Więc z takim nastawieniem wyszliśmy na, na parkiet i tutaj ja w, w połowie przerwie meczu Powiedziałem w szatni, że jestem bardzo zadowolony z tego, że, że graliśmy swoją koszykówkę, że graliśmy agresywnie w obronie, wygraliśmy deskę, praktycznie byliśmy lepsi we wszystkich elementach, wygraliśmy zdecydowanie w klasyfikacji łatwych punktów i to w sposób bardzo zdecydowany. Potem pojawiły się pewne problemy, ponieważ nie możemy skorzystać z Noel Quinn. W meczu z Siedlcami zderzyła się kolanem, miała wysięg, ściągaliśmy jej płyn z kolana. Jest w fazie rehabilitacji i potem okazało się po pierwszym wejściu, że również Getling ma problemy z rwą kulszową i stąd na pozycji numer cztery pięć mieliśmy tylko Amiszę i Martynę Koc i tutaj duże słowa uznania, zarówno Amisza, jak i Martyna nie tylko wytrzymały, grały bardzo intensywnie do samego końca, punktowały, zbierały, zagrały bardzo dobre zawody i z tego jestem zadowolony. Natomiast <clears throat> tak jak trener <coughs> przed chwilą podkreślał, pierwsza połowa zdecydowanie ustawiła zawody, ale tak jak podkreśliłem poprzednio, jestem zadowolony, ponieważ z takim nastawieniem wychodziliśmy na parkiet, żeby walczyć od pierwszej minuty.
Dziękuję bardzo. Teraz proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania Martyna Koc.
E, Tak jak trener powiedział, do tego spotkania podeszłyśmy bardzo skoncentrowane, e, szanując wolę walki i ambicje e, zawodniczek z Gdyni, bo walczą w każdym meczu do samego końca. Em, Jeśli chodzi o nas, to bardzo się cieszę też, że zaprezentowałyśmy się przed swoją publicznością w tak dobrej dyspozycji. Em, I, I naprawdę fajnie, że wszystkie zawodniczki dzisiaj weszły na parkiet i zdobyły punkty, czyli dołożyły cegiełkę do tego swojego, do tego naszego zwycięstwa. Dla nas to jest kolejny krok e, w stronę playoffów i, e, i cieszę się, że e, po raz kolejny hala Artego nie zdobyta, jeśli chodzi o ligę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jakieś pytania są może? Nie ma. Dziękuję bardzo.
Nie ma.